Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 75. odcinku z SCP Containment Breach. No i oczywiście od nowa wiadomo dlaczego, bo nie mogę gry zapisać. I jesteście zaskoczeni, że kolejne odcinki z SCP, a nie w sierpniu dopiero, kontynuacja, tylko od razu. A to dlatego, że Slender zajmuje ponad gigabajt pamięci, a szkoda mi na jedną grę tyle jakby pamięci wykorzystywać, nie? Więc też słuchajcie, niestety Slender da, znaczy no pojawi się może, ale to może w przyszłym roku. W 2023 może Slender The Arrival się pojawi, zobaczymy. Na razie słuchajcie, kontynuacja SCP. Więc słuchajcie, tak. I mam pomysł, że jak zginę, to kolejny odcinek. Więc widzimy się za chwilę, bo zginąłem. I pa pa.